Cześć wszystkim. Właśnie robię dzisiaj paszę. Mamy poniedziałek, 31 stycznia. Skończyła mi się w sobotę wieczorem, po południu, jakoś tak. Więc w niedzielę trochę przegłodowały świnki, ale dzisiaj jest poniedziałek, już ładnie było zamówione wcześniej, jest mieszane. Teraz jest mieszane właśnie dla tuczników. Jak widzicie, wkładają otręby. Dlaczego otręby? Otręby przede wszystkim w finisherze można dać do 25% zamiast jęczmienia. Cena otrąb 880 brutto, cena jęczmienia 1300 netto. Odpowiedź jest oczywista, dlaczego otręby. Trochę spróbować potanieć. Już mi się zaczynają tutaj kończyć dodatki. Zaraz po tym mieszaniu muszę tu posprzątać trochę. Jeszcze gdzieś tak, o, tyle mi zostało tucznikówki. No przy tej zmniejszonej obsadzie to jeszcze na jakiś miesiąc powinno mi to starczyć. Tu jest dla loszek tych biało-zielonych, tych ciemniejszych to jest dla karmiącej dodatki. A tutaj mamy dla luźnej, prośnej. Tutaj mamy wytłoki jabłkowe, a tutaj wysłodki suszone buraczane. Tutaj mamy paszę dla warchlaków, dla prosiąt granulowana, takie pierwsze 2 tygodnie po odsadzeniu. O, a tutaj mamy jeszcze, zapomniałem, to jest taki dodatek włókniczy, włókno, przepraszam, dla loch i trochę też dla loszek hodowlanych. No i wiadomo, soja i tyle. Zmniejszona obsada to i mniej paszy idzie, wolniej idzie, więc to, że sprzedaję więcej świnek, powoduje, że mam trochę więcej pieniążków na to, aby na bieżąco skarmiać świnie. Taka pozornie to zostaje. Dosłownie pozornie. Natomiast niepozornie, prawdziwie to jest tak, że tak jestem do tyłu i tak jestem do tyłu. Pogoda się trochę poprawiła po wczorajszej wichurze. Co tam jeszcze? Jutro zapowiadam przez noc przymrozki jest sporawe, a sporawe. Normalne jakieś 3-4 stopnie. Ale dzięki temu może uda mi się jutro rano wjechać rozsiewaczem i wapno rozsypać. Jeżeli tak będzie, to zrobię z tego filmik. Zobaczymy. Jak widzicie, tam w jednym silosie jest okienko. Mój pomysł. Dlaczego? Wcześniej była wdmuchiwana pasza i te wdmuchiwanie powodowało, że no po prostu mi zostawało, rozwarstwiała się pasza, zapychały się karmiki. Jak zrobiłem to okienko, od tamtej pory nie mam problemów z zapychaniem się paszociągu. Pasza mi do końca ładnie schodzi.
I jest lepiej, widzę, że jest lepiej, spokojnie też na chlewni. I ja mam spokojnie trochę. Tak więc niestety silos, który był 10-tonowy, jest teraz właściwie 6-7-tonowy, bo mi nie było stać na wymianę. Ale działa, to jest najważniejsze. W razie czego mogę tam wdmuchnąć paszę granulowaną, tak czy inaczej.
Znowu ja. Trochę zostało mi otrąb 200 kg. No bo okazało się, że trochę jednak mniej zrobiłem niż planowałem w pierwszej chwili paszy. No i te 200 kg teraz muszę przewieźć do magazynu. Mojego starego, kochanego rubcia muszę odpalić. Potem jeszcze przyczepą muszę stąd wyjechać, bo musi tu być zrobione miejsce. Bo będzie w tygodniu przyjeżdżali po świnki samochód z naczepą, tą długą, tir, żeby miał to wygodnie podjeżdżać, nawracać, bo wjeżdża tamtą bramą, jedzie tutaj, gdzie my stoimy, a podjeżdża, o, widać, tam jest rampa, a to z tyłu mój balast. <laughs> Lepszego nie będę miał. Dobra, robię.
Dzień dobry, dzień dobry. Mamy dziś już 1 luty. Mam małe opóźnienie, bo nie uszykowałem sobie zawczasu wczoraj narzędzi, co był moim błędem. Miałem jeszcze po drodze mechanika, dlatego też tak wyszło. A i zamiast o wpół do szóstej, o piątej czy o wpół do szóstej, to wjechałem dopiero teraz za 10 szósta na pole i właśnie rozsiewam. Zaraz wam otworzę okno, będzie lepiej widać.
Wapno. Wapno granulowane. Dlatego, że dzisiaj zapowiadali im przymrozek. Był faktycznie w nocy przymrozek, jest całą noc. A potem w ciągu dnia ma iść lekka odwilż, śnieg, deszcz. Więc idealne warunki do tego, żeby to zostało, rozpuściło się. Odkwasiło nieco glebę, bo daje 300 kg granulatu na hektar, mniej więcej, taki jest plan. Co gorsza, w moim rozsiewaczu nie było ustawienia na... Nie było tabelki z ustawieniem na wapno granulowane. Więc to trochę daje na oko, zobaczymy, co wyjdzie po pierwszym przejeździe, jakby to zwiększę, jakby to zmniejszę. No i tak to obecnie wygląda. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Potem może nie być kiedy już rozsiać nawozu, więc musiałem dzisiaj wcześniej wstać, żeby to zrobić. Dobra, jak będzie coś ciekawego, to jeszcze coś dogram. Dalsza część rozsiewania wapna. Przy okazji wyszło mi parę kwiatków. Pierwsze co? Spada mi łańcuch od napędu mieszadła. Właściwie tam zębatki to już nie ma. Ledwo się trzyma, muszę to w najbliższym czasie. Będę musiał wygospodarować tak z tym rozsiewaniem wszystkiego, żeby na wiosnę spokojnie to rozebrać, wymienić i jak najlepiej to jeszcze zakonserwować, pomalować całą tą pakę. Zobaczymy, jak się wyrobię z tym wszystkim. Bo jeszcze mnie czeka prawdopodobnie sporo pracy w chlewni, więc będę musiał to jakoś pogodzić. Te dwie rzeczy. I przy okazji okazało się, że zacinał mi się jeden spust. Już teraz działa prawidłowo, po prostu coś tam zaśniedziało i nie chciało chodzić. Niby na jesień był myty, konserwowany olejem, niby wszystko w porządku, a jednak coś się stało. Moje pierwotne ustawienie chyba jest prawidłowe. No i teraz dalej rozsiewam. Tam już skończyłem jęczmień, właśnie robię pszenicę. Potem jadę na rzepak. No i potem czekam na rozwój pogodowy, bo ma być podobnoż śnieg, deszcz, wiatr, cieplej. Więc generalnie na razie póki co wykorzystuję pogodę. Teraz to rozsieję i jadę na drugie pole, gdzie mam rzepak. Słabszy rzepak, no zobaczymy. Hej!